I
A masz jakiś przykład odnośnie właśnie, że e, jest jakaś, no może nie klasa, ale jakaś sytuacja z jakimś, no to dawaj.
pamiętam, tak. Pamiętam taką, taką sytuację, to było kilka lat temu. Po prostu bardzo się martwiłem, mówię, w pewnym momencie już nawet nie miałem ochoty ich upominać, tylko tak sobie siadłem przy biurku i mówię, Panie Boże, sam widzisz, co się dzieje, ta klasa jest nie do opanowania. I w pewnym momencie takie natchnienie przyszło, poślij tutaj dobrych aniołów, nie? Dobre anioły, niech, niech ogarną każdego ucznia, przydziel każdemu uczniowi jednego dodatkowego anioła, by się uspokoił. I tak się pomodliłem chwilę i tak już zapomniałem o tej modlitwie, sprawdzam obecność, czy tam coś tam szukam jakiegoś tematu, który dzisiaj przygotowałem dla nich i nagle patrzę, a klasa jest inna. Rzeczywistość się zmieniła. To było dla mnie takie namacalne doświadczenie opieki z góry i tego natchnienia, nie? Bo gdyby natchnienie nie przyszło, ja bym za tym nie poszedł, to by było tak jak zawsze, bez zmian. A tutaj przyszło natchnienie z góry, poszedłem za nim, wypowiedziałem prośbę, zostawiłem temat Bogu, się zmieniło.
I zapomniałeś. I dopiero po pewnym czasie zobaczyłeś, że faktycznie ty, czwarta B jest okej, nie?
Tak, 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 tak.
Tu akurat klasa jest przypadkowa, <laughs> żeby tam nie dobierać sobie do, <clears throat> do głowy.
Tak, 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 tak.